Yo, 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 guten Tag. Serdecznie J do T do K, reprezentant Nowy Targ. Powrót na Majka po 3 latach, po ponad 3 latach. Co prawda mamy miesiąc obsuwy, ale to jest związane z saksami. Dzięki, Tomasz, za nominację. Spróbujemy coś sobie tutaj posklejać. Aha. Kara, kara. Spadam jak Pezet, a składam se bragga. Me kroki jak skoki, mów mi ulaga.
Tak jest.
Moi ludzie na zwrotę czekali latami.
Moi ludzie.
Wale schody, zajmuje się windami.
Witamy.
Za Nysę Łużycką se z Lechem latamy, a w planie rozstanie to serca stany.
Latamy, latamy.
Zwalczam stres, gra DAS EFX. Moja panna to słaba kandydatka na ex.
Ariam Maria.
Wyczuwam problemy, niebieska ta KIA. Na bombach wielkich jak Khalifa Mia. Jej świat stoi na fiucie, urodzona w Bejrucie.
Tak jest.
Zapodaje ci komentatorki biografię w skrócie.
Yo.
Co mówię jest głupie, bo to dowód, że w świecie może robić karierę mając coś w dupie.
Yo.
O wilku mowa, kolba na potylicę. Pedałem też chętnie postawię, ale szubienicę.
Yo, tak jest.
Charytatywnie bym dał tutaj sobie trochę pieniędzy, ale polski ZUS mi w lutym zajebał 25 tysięcy. Tadeusz Kościński w ministerstwie, zajmijcie się z dobrymi manierami, bo twoi ludzie poza listami to mają mi zamiar do domu wejść chyba kurwa z drzwiami.
Tak jest. No chyba tak.
Nie pójdę na wyrok, a mamy alibi i niech cię to lepiej tutaj nie zdziwi.
Dokładnie.
Mustanga V8 na osi, stać mnie na takie, że se dać dla niepoznaki.
Stać mnie.
Tu nie nosisz Gucci, ale masz ten krzyż, a każdy chłopak żelbetonu marzy o domu.
Niesiesz. Marzył, marzy.
Na koniec chwała Jezusowi, bo wiara stawiała mnie do pionu, gdy nie trzymałem poziomu.